Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, mamy pierwszy event w FIFA dwadzieścia trzy i są to karty oczywiście Ones to Watch, ich pierwszy zestaw, drugi dostaniemy w kolejny piątek. E, jest między innymi Lewandowski, Mane, Haaland, Rüdiger, Dybala, Gabriel Jesus, Antony Nunes. Naprawdę jest bardzo dużo fajnych kart. E, I dzisiaj otworzymy sobie między innymi darmową paczkę e, z właśnie kartą Ones to Watch, z gwarantowaną kartą Ones to Watch i zrobimy pack opening za również darmowe FIFA Pointsy za zamówienie przedpremierowe i będzie ich za e, cztery tysiące sześćset, to jest około chyba e, trzydziestu paczek. Także słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujcie kanału, zasubskrybujcie i słuchajcie, to jaki content dostaliśmy wczoraj, naprawdę nie wydaje mi się, że kiedykolwiek dostaliśmy nawet w pierwszym miesiącu coś takiego, jak dostaliśmy wczoraj i chodzi tutaj o e, zadania sezonowe, właściwie punkty przełomowe. I mamy tutaj obiecujące transfery, rozgrzewka i mamy pięć, e, cztery zadania, gdzie trzeba po prostu kupić zawodnika, chyba trzech zawodników. Ogólnie trzy mecze trzeba po prostu rozegrać i strzelić bramkę tym kupionym zawodnikiem i asystować. I mamy paczki, e, dwie chyba za pięć tysięcy, jedną za pięćdziesiąt tysięcy, którą możemy sobie tutaj już teraz odebrać. I na zakończenie za trzy mecze, tylko i wyłącznie trzy mecze Squad Battles, jest paczka za sto tysięcy. Więc słuchajcie, musicie to zrobić na samym początku gry. A to jest chyba do końca, szczerze mówiąc, pierwszego sezonu, albo nawet dłużej. Więc naprawdę coś genialnego i mam nadzieję, że będą robili coś takiego podczas każdego eventu. Może nie za każdym razem paczka sto tysięcy, ale za pięćdziesiąt czy za pięćdziesiąt pięć czy coś w tym stylu. Naprawdę jest to fantastyczne i do tego karta, której się naprawdę nie spodziewałem, że będzie dostępna w zadaniach sezonowych i naprawdę w zadaniach, których nie trzeba dużo grać. Około chyba godziny mi zajęło, żeby sobie zdobyć tą kartę Richarlisona i do tego mamy jeszcze kilka paczek darmowych. dwanaście meczów chyba trzeba łącznie rozegrać, żeby to zdobyć. W dwunastu różnych spotkaniach trzeba po prostu strzelić bramkę. Także tę kartę Richarlisona sobie odbierzemy i jest to moja pierwsza karta Ones to Watch w FIFA dwadzieścia trzy. I w tej FIFA karty Ones to Watch działają troszeczkę inaczej, ponieważ gdy będą Mistrzostwa Świata, gdy Brazylia wygra, to Richarlison również dostanie upgrade i w przypadku wygranych trzech meczów Tottenhamu przez najbliższe dziewięć meczów też dostanie upgrade chyba o jeden overalla. Więc co do klubu i takie jeszcze przypomnienie, bo nie każdy mógł widzieć, paczka za pięćdziesiąt pięć tysięcy dostępna jest również w zadaniach i to, to jest chyba jeszcze tydzień do zrobienia, więc też bardzo polecam, ale tą paczkę sobie zostawię chyba na kolejny odcinek, bo dzisiaj tych paczek będzie bardzo dużo. Jeżeli chodzi o S B C, tam jest tylko jedno, ale bardzo fajne też. Jest to Franck Kessie, a właściwie nie jedno, bo jeszcze dwóch zawodników miesiąca, o których sobie za chwilkę powiemy, ale najpierw jest to Franck Kessie. Wiadomo, to jest jakby zwykła złota karta, jego jeszcze statystyki, ale to też będzie na pewno jakiś upgrade chociaż o jeden w przypadku trzech wygranych Barcelony w dziewięciu następnych meczach, ale nie jest on jakoś bardzo tani, bo jest ocena osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, ale jego zwykła złota karta kosztuje kilkadziesiąt tysięcy, więc No i jest to, wydaje mi się, w miarę, w miarę ok jednak. Rashford, dużo za dużo uważam, że to, za to S B C jest skład osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt sześć, a upgrade jest tylko o jeden e, overalla chyba, czy o dwa? Chyba o dwa, ale według mnie jest to za drogo, jak na taką kartę, gdzie ma też e, trzy gwiazdki słabszej nogi. I również kolejny zawodnik miesiąca jest z Serie A i też uważam, że jest to troszeczkę za drogie, jest ocena osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt pięć, jak na pierwsze dni gry. Wydaje mi się, że sam jeden skład osiemdziesiąt pięć by e, wystarczył, chociaż teraz oglądamy mecz Napoli i e, prawdopodobnie dostanie Anguissa, bardzo prawdopodobne, że będzie miał informa, więc też będzie go jak e, połączyć, bo Korea najłatwiejsza do linków niestety nie jest. Więc dobra, tyle jeżeli chodzi o omówienie kontentu, więc możemy przejść do darmowych paczek, a właściwie pierwszej darmowej paczki dzisiaj z gwarancją karty Ones to Watch. I zobaczmy, czy będzie coś grywalnego. Jaka narodowość? O, oczywiście, że tak. Szczerze mówiąc, wczoraj oglądałem chyba, no, z godzinę na pewno, jak otwierali streamerzy na, na Twitchu i na, nie wiem, na dziesięć paczek otwartych w ośmiu był właśnie Adams. No cóż. Więc lecimy teraz do paczek z FIFA Pointsów, a te otworzymy sobie później. Zobaczymy, czy uda się trafić. Oczywiście nie będę każdej pokazywał. Zaczniemy może sobie od tej darmowej z codziennego podglądu, w której raczej nic nie będzie. Dobra, także tą pierwszą Wam pokażę, a resztę już tylko te, w których coś uda się trafić. Liczę, że chociaż jakąś jedną kartę wartą, nie wiem, więcej jak dziesięć tysięcy uda się trafić. I paczka numer trzy. Ok, w końcu są ekrany minimum osiemdziesiąt trzy, bo światło po prawej stronie się podniosły, ale jest to tylko Luis Alberto. Ok, kolejna paczka, chyba już numer osiem. Jak na razie tylko jedne ekrany. Ok, są kolejne, bez walkoutu chyba. S P O i będzie to Royce osiemdziesiąt pięć. Jak na razie najlepsza karta dzisiaj. I trzy tysiące FIFA Pointsów do końca. Czy w końcu będzie walkout pierwszy? Chyba nie. Hiszpania, lewe skrzydło, Oyarzabal osiem cztery. I może teraz Chorwacja, lewy pomocnik Perisic osiemdziesiąt cztery. Czy uda się trafić w końcu pierwszy walkout? Szczerze mówiąc, chyba jeszcze w ogóle nie trafiłem walkoutu. Jest pierwszy walkout! Idzie po prawej stronie S P D. Kimmich, nie chcę, chciałem powiedzieć. Kimmich osiemdziesiąt dziewięć. Pierwszy walkout w FIFA dwadzieścia trzy. Halo? Okej, w końcu wyszedł. Nie mam pojęcia, ile Kimmich jest wart. Myślę, że ze dwadzieścia, może trzydzieści tysięcy. Okej, ponad dwadzieścia tysięcy, więc jest całkiem okej. Można powiedzieć, że cel na dzisiejszy odcinek wykonany, czyli karta warta więcej jak dziesięć tysięcy. Naprawdę, na więcej nie liczyłem. Jest jeszcze Matty Cash.
Ok, kolejna paczka, już mniej więcej jesteśmy w połowie. Ekrany, środkowy pomocnik, Fabian. I słuchajcie, zostało nam już tylko trzysta FIFA pointsów, więc tylko na dwie paczki. Tylko jeden walkout, chyba cztery razy ekrany e, pojawił się, czyli osiemdziesiąt trzy plus. No, nie są to jednak mimo wszystko najlepsze trafy, ale i tak powiem szczerze, nie, nie spodziewałem się, że będzie coś dużo więcej, dużo lepszego, bo wiem, jak to po prostu wygląda z otwieraniem paczek e, za FIFA Pointsy. Ale i tak mimo wszystko uważam, że jest to warto zamówić sobie tą edycję um, Ultimate przed... Jest ten dostęp na trzy dni wcześniej, jest paczka z gwarancją e, Ones to Watch, jest paczka z informem gwarantowanym i te cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów, gdzie na pewno ktoś, nie wiem, jedna na dziesięć osób na pewno coś wartościowego e, trafi. Ostatnia paczka, w której będzie Savic osiemdziesiąt cztery. Ostatnia paczka za FIFA Pointsy, ale to jeszcze nie ostatnia paczka w odcinku, ponieważ mamy jeszcze dwie darmowe za zadania sezonowe, najlepsze zadania sezonowe. I zaczniemy oczywiście od tej za pięćdziesiąt tysięcy, w której na pewno ekrany, czy coś więcej? Hiszpania, prawy obrońca, tylko Jesus Navas osiemdziesiąt trzy, więc naprawdę nie najlepiej, jak na paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Jest jeszcze Griezmann, jest Martinez, jest Martial, ale nie wiem, czy jest coś wart, już raczej nie, dwa tysiące. Wan Bissaka i w sumie tyle. Dobra, słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, e, zasubskrybujcie. Piszcie, czy e, wy zamawialiście edycję Ultimate i jeżeli otwieraliście paczki za FIFA Pointsy, to czy wam udało się coś trafić. I jeszcze raz powtórzę, żebyście zrobili zadania sezonowe, bo po prostu się bardzo, bardzo opłaca. Ostatnia paczka za sto tysięcy, w której bez karty specjalnej i chyba też bez walkoutu, chociaż jest Gnabry osiemdziesiąt pięć, ale niestety bez walkoutu. Zobaczmy, czy jeszcze obok Gnabry'ego coś będzie. Może jakiś Renato Sanches, to by się na pewno przydało. Niestety nic. Naprawdę nic grywalnego. Także to tyle i widzimy się jutro w odcinku z hybryd e, ligowych. Na razie.
So now I gotta say goodbye.